Krzysztof Jackowski, pięćdziesiąt sześć lat. Jest ostatnio bardzo aktywny w mediach i często zabiera głos w ważnych dla Polski sprawach. Teraz jasnowidz z Człuchowa wyjawił prawdę o wizji, której ostatnio doświadczył i zdradził, kto wygra zbliżające się wybory prezydenckie. Krzysztof Jackowski bez dwóch zdań ma wyjątkowy dar przewidywania przyszłości. Już nieraz udowodnił, że jego wizje mają pokrycie w rzeczywistości. To właśnie jasnowidz z Człuchowa często pomaga policji w odnajdywaniu zaginionych ludzi. Brał on udział w poszukiwaniu Kacperka oraz Piotra Woźniaka Staraka i bezbłędnie wskazał miejsce, w którym znajdowało się ciało producenta. Teraz postanowił wypowiedzieć się na temat przyszłości naszego kraju i zbliżających się wyborów prezydenckich. Okazuje się, że Jackowski dobrze wie, kto wygra wybory. Jasnowidz przyznaje, że zmiana w Koalicji Obywatelskiej związana z rezygnacją Małgorzaty Kidawy-Błońskiej spowodowała zwiększenie poparcia dla Dudy i to właśnie on ponownie zostanie prezydentem. Pani Kidawa-Błońska miała bardzo mało poparcia, ale przez tę sytuację wzrosło poparcie na pana Hołownię między innymi teraz, jeśli Ko jest wrogiem PiSu, to mogli utrzymać panią Kidawę-Błońską i mimo wszystko postawić na Hołownię. Ale nie, postawili na pana Trzaskowskiego. I teraz uwaga. Ci, co są zdeklarowani na pana Dudę, na pewno na pana Trzaskowskiego nie zagłosują. Czyli postawienie Trzaskowskiego nie odbiera głosów panu Dudzie, ale odbiera głosy Hołowni, panu Kamyszowi, i tak dalej. Powiem tak. Jeśli dojdzie do tych wyborów, to wygra pan Duda. Drugi będzie Trzaskowski, ale z dość odległym wynikiem do pana Dudy, cytuję Jackowskiego z Super Express. Słowa jasnowidza z Człuchowa zelektryzowały opinię publiczną. Niektórzy przyznali rację Jackowskiemu i rzeczywiście, to o czym opowiada Jackowski, wydaje się prawdopodobne. Przypomnijmy, że wróżbita przewidział przeniesienie wyborów na inny termin, gdyż już jakiś czas temu wiedział, że głosowanie dziesiątego maja się nie odbędzie. Myślicie, że słowa Jackowskiego będą prorocze?